PanQill to generalnie najlepsze szoty robi. Także sub, łapa i chuj do ręki.
Pierdolił. O kurwa. Nie zro... Fu. Eee. sto złotych od polskiego Janusza. dwadzieścia siedem. Czekajcie. Jak? Ja sam nie wiem, jak to zrobię. Sam nie wiem, jak to zrobię. Kurwa, ale twarde jest. Kurwa. Nie idzie, nie idzie tego rozjebać. Czekajcie. Dobra. Na jakiś inny sposób. Wiśtawio! Poszło! Czekajcie. Dobra. Nie żyję! Kamerka gone!
sto trzydzieści dwa, trzy metry, może dalej.
O! Medal! Medal! Yeah! Mamy to! Dobra, udało się.
drei, vier, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, eins, zwei, drei, vier, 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 fünf, sechs, sieben, acht, eins, zwei, drei, vier, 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 fünf, sechs, sieben, acht, eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, Gag, sieben, acht, gute Nacht, eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier.
Czekajcie, dywan odsunę trochę. To będzie ciężkie. Nie wiem, czy dam radę.
Ach. O kurwa. Ała. O, dzwoni. Halo? Halo? Czekajcie. Halo?
No co jest?
No, słuchaj, Wiktora, muszę ci coś powiedzieć.
No mów.
Bo to nie może być takie łatwe do powiedzenia, bo trochę to tłamsiłem w sobie, ale no muszę ci powiedzieć, że <clears throat> no chciałbym, żebyś została moją dziewczyną.
Co nie może być? Co chcesz?
Chciałbym, żebyś została moją dziewczyną. Halo? Rozłączyła się, kurwa. <laughs> Co chcesz? Ja pierdolę! Co chcesz? Się rozłączyła w pizdu, dobra. <laughs> Chyba się nie udało. Ja pierdzielę, już raz mi to było ciężko powiedzieć, a drugi to już w ogóle. No, słuchaj, czy... No nie chciałabyś zostać moją dziewczyną, bo się w tobie zabujałem w chuj.
A ty ten, weź odstaw alkoholi i co ty tam bierzesz, ty?
No ale nie jestem pijany, tylko chciałem ci powiedzieć, że... No, tłum, tłum, tłamsiłem to w sobie długo, ale... No nie wiem, jakoś po prostu, słuchaj... <clears throat> Czuję coś do ciebie, tak powiem ci szczerze. I chciałbym, żebyś została moją dziewczyną.
Tam, fajnie.
I bałem się to powiedzieć, bo, bo nie wiedziałem, jaka będzie reakcja, ale no, chcę, żebyś wiedziała.
Nie no. Ale my się nawet nie znamy.
Słucham?
My się nawet nie znamy.
No, niby tak, ale... Ale wiesz, warto sobie dać szansę tak naprawdę, bo jeśli e, ja do ciebie przyjadę, to, to na pewno mnie pokochasz.
No nie wiem.
<clears throat> Czyli odrzucasz mnie?
Y, Znaczy, no wiesz, y, <laughs> nie wiem nawet co ci powiedzieć teraz, nie?
No bo myślałem, że będziemy chodzić razem.
No ale Patryk, no. <laughs> Ja nie wiem, co ja mam ci powiedzieć, serio, no.
Ja wiem, że nie masz co powiedzieć, bo, bo ja, się, ja się spodziewałem, że będzie taka reakcja.
Albo wkręcasz mnie.
No ale słuchaj, no nie mogę nic na to poradzić, ale po prostu mega mnie kręcisz. Spodobałaś mi się od, odkąd od razu cię zobaczyłem i no liczyłem na coś więcej od początku.
Musisz to przemyśleć, Wiktoria.
No tak. Znaczy, no nie, no co ty? Nie, nie, nie.
To jaka jest twoja odpowiedź? Zostaniesz moją dziewczyną czy nie? Bo ja muszę wiedzieć stanowczo, tak, tak albo...
No po prostu, ale to jest, to nie można tak.
Ja muszę wiedzieć stanowczo.
My się nawet nie znamy, nie spotkaliśmy się ani razu.
Tak albo nie. No słuchaj, nawet jak się znamy, znając się znamy.
No ale nie, nie mogę ci, ale nawet się nie spotkaliśmy ze sobą.
Słuchaj, znając się, ale, ale my, słuchaj, my się znamy, tak, my się znamy. A to jest kwestia, kwestia sporna, druga rzecz.
Nie znamy się. Nie spotkaliśmy się ani razu.
Znamy się. E, no to właśnie, słuchaj, e, ja pierwsze wrażenie robię najlepsze, Wiktoria.
Nie znamy się.
I na pewno mi się wydaje, że jak się spotkamy, to by, ja wiem, że to jest przeznaczenie, że jesteśmy sobie dani. Naprawdę, ja mogę, jestem w stanie przyjechać do ciebie nawet niedługo. E, specjalnie, specjalnie, żeby twoje <clears throat> twoje względy zdobyć.
<laughs> Patryk.
Słucham.
Myślisz, że ja nie wiem, że ty masz live'a?
<clears throat> Brałem to pod... Dobra. No to muszę zrobić na coś innego, tak? Ale mogę właśnie wyobrazić sobie, że to Wiktoria. Kocham cię. Piękne oczy. Czegoś z tym ciemny zrobiłem. Miłości moje! Padzie najukochańszy! Zawsze byłeś moim wiernym towarzyszem. Pomagałeś mi, kiedy straciłem bramkę w Fifie. Pomagałaś. Kiedy ktoś mnie kopnął w głowę w U F C. Albo kiedy chujowo działałaś. Padzie. Lecz moja miłość do ciebie jest zbyt ogromna. I mogę ci wszystko wybaczyć. Czy mogę ci prosić o rękę? Mogę. To jest znak naszej miłości. Pierścionek dla ciebie. Proszę bardzo. Właśnie oświadczyłem się padu do P S cztery. Zazdrośni jesteście?